W tym roku ty, Wendy, pójdziesz do szkoły, żeby się uczyć, a potem twój brat albo siostra pójdą do szkoły. Do ludzkiej szkoły. Kenwicki? Tak, zapamiętaj najważniejsze. Strzeż się i nie podchodź za blisko do wody. A ty, chłopcze, nie powtarzaj błędu swojej siostry. Dobrze. To jest po prostu naprawdę niesamowite. Próba alarmu przeciwpożarowego. Alarm pożarowy. Woda. O nie. Teraz ktoś mnie zobaczy. Uff, nikogo nie ma. Dobrze, że przyszłam przed wszystkim innymi. Ale muszę się wysuszyć. Ukryjemy to. Wygląda, nikt tego nie widział. Kto to jest? Co ona ukrywa? Cześć, jestem Ari. A ja jestem Wendy Nowa. A co tam schowałaś? To ci się przewidziało. Może powinnaś lepiej wyczyścić okulary. Och. Do zobaczenia na lekcji. I tak się dowiem. Pachnie rybą. Duży rybi ogon. Już rozumiem. Ona jest syreną. Pięknie. Jaka ona patrzy? Na Jamiego. Przygotowałam prezentację. Czy wiedziałaś, że na świecie są syreny? Są złe i niebezpieczne. Czasami ukrywają się wśród ludzi. Skąd Ari ma moje zdjęcie? Teraz Jamie to zobaczy. Ha, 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 ha. Cóż, on po prostu ogląda nowe wideo i ty też powinnaś je zobaczyć i pokazać swoim znajomym. Zdemaskuję Wendy. Morze, mewy i cisza, spokój. Morze, mewy to jest dowód. Jamie. To, słuchaj. Dobrze. Cisza. Ja. Co się stało? No cóż, telefon się rozładował.
Mama dzwoniła. Mogę wyjść na dwór. Proszę bardzo. Dopóki Wendy tu nie ma, poszukamy dowodów. Zobaczmy. Muszę iść do laboratorium. Więc. Co to za proszek? To jest łuska ryby. Szybko do Jamiego. On musi wszystko zobaczyć na własne oczy. Jamie, patrz, patrz. Co? Co? Och. Może to znowu jej dziwne fantazje. Uf, gdzie jest Jamie? Jamie. Ona znowu gapi się na Jamiego. No dobrze. Och. Woda. Nikt tego nie widział. Szybko. No cóż, Ari. O. Co jest z moją twarzą? Nie mogę się tak pokazać. A jeśli Jamie mnie tak zobaczy? Okazuje się, że nie tylko syreny boją się wody. Zajęty? Nie. Klasa. Na co on się cały czas patrzy? Och, Jamie, gdybym mogła powiedzieć ci całą prawdę. O rany, sushi, czemu moja mama nie pamięta, że nie lubię ryb? On nie lubi ryb, więc nigdy nie będziemy razem. Jesteś ze mną. Och. UPS. Cześć, chcesz sok? Nie wygląda na to, że to ja powinnam przeprosić. Gdzie ona jest?
Znowu mnie nie złapali, jestem sprytną dziewczyną. Ach, to boli. Łzy, o nie. Musimy je szybko zebrać. Najważniejsze, żeby nie wpadły na mnie. O cholera. O nie, cholera. Teraz wszyscy to zobaczą. Gdzie są moje okulary? Czy ktoś je widział? Nic nie widzę. Nic nie widzę. Uff, całe szczęście. To tylko Peter. Znowu przez pomyłkę dałam Wendy słuchawki. Posłuchaj tego. Tak, może. Powiedziałam, że jest syreną i oblałam ją wodą. Muszę się koniecznie przeprosić. Masz może marker? Nie. A szminka? Szminka.
Chyba to też sposób, żeby zasugerować pocałunek. Oczywiście, że mam szminkę.
Peter, masz jakiś marker? Tak, weź go. Dziękuję ci. Mam szczęście. Siądę obok Ari. Skończyłem. Wow. Co to jest? Wendy. Przepraszam, wiem już wszystko, jamie. Och, jamie. Gdzie jest? Nie możemy być razem. Czy moglibyśmy się udać? Czekaj. Zapach ryby. Fuj, nienawidzę ryb. Przepraszam. Teraz wszyscy to zobaczą. Alarm przeciwpożarowy. O nie. Syrena.
Syrena. O nie. Teraz wszyscy wiedzą. Pomogę jej. Mój bohaterze. Ty. W porządku, przyzwyczaję się do tego zapachu.
Możesz, wszechmogący? Ach, ci kujony. A czy to jest złoczyńca? Nie, to jest bohater. Uwielbiam ten film. Hurra! Prawdziwy świat został uratowany. Chciałbym, żebyśmy mieli supermoce. Jakiś rodzaj spamu, czy to? Co za bzdura! Nikt tego nie zrobi. Co to za dźwięk? Chcę superprędkości. Nie, chcę latać. Nie, chcę być niewidzialny. Ari, ktoś cię po prostu nabrał, tak mi się wydaje. Nawet nie mogłem o tym marzyć. To nie jest żart. Zaczęło się. Och, jakiż to był naprawdę dziwny sen, który miałem wczoraj wieczorem. Całą noc śniło mi się jedzenie. Co się stało? Słodycze? Skąd się wzięli? Och, poproszę teraz kawałek pizzy. Co? Światło? To dziwne. Och, to pachnie naprawdę bardzo pysznie. Och, to pachnie naprawdę bardzo pysznie. Bardzo smaczne. Teraz kola. Nie na mojej głowie. Kola. Och, to jest ta oto kola, którą sam tam właśnie wlałem. Co naprawdę wydarzyło się wczoraj? Och nie, szkło. To szkło jest zupełnie inne od poprzednich. To jest bardzo dziwne. Muszę dowiedzieć się wszystkiego o właściwościach szkła. Byłem tam, a potem byłem tutaj.
Ach, mam super prędkość. Szybko, do chłopaków. Wolę iść raczej pieszo. Który strój powinienem kupić? O, to wszystko! Hmm? Czy to drzewo zmienia ubrania? Teraz ubranka kota się zmienią. Mam rację. Nie, drzewo tego po prostu absolutnie nie robi. Kto? Kto? No cóż, właśnie teraz przebieram się w tym momencie. Muszę powiedzieć chłopakom. Hmm? Mówisz coś? Pięciopiętrowy smaczny burger. Burger, burger, burger. That's exactly what we're talking about here. Nie ma mowy. Jestem superbohaterem. Chcę tego spróbować. Już go nie ma. On dopiero co tu był. Jeśli zdrzemniesz się, przegrasz. Jak się tu znalazłeś? Jestem super szybki i tworzę pyszne jedzenie. I zmieniam swoje ubrania. Ach, ach, och. Jakie masz zdolności? Nie mam jeszcze takiej możliwości, ale wkrótce ją będę miał. Z pewnością będziesz miał takie możliwości, dlatego proponuję, abyśmy przetestowali nasze umiejętności. Gotowy? Gotowy. Dostać za swoje. Żegnaj, żegnaj, żegnaj jeszcze raz. Nieźle, Wendy. Jestem szybkością. Ja też bardzo chcę mieć supermoc. Jakąkolwiek biżuterię dla moich przyjaciół. Ari, chcesz naszyjnik? Nie, wolę pójść napić się czegoś. Nie ma potrzeby nigdzie iść. Woda. Dzięki. Wysuszę cię tak, całkowicie cię wysuszę, aż będziesz suchy i gotowy. Dzięki. Chyba pójdę do domu.
Nie znoszę tego okropnego upału. Moczenie się pod mokrym, lepiącym się prześcieradłem, płonący niczym prawdziwy płomień w środku. Pęcherze na całej mojej skórze. To jest naprawdę straszne. Zawsze o jeden krok do tyłu. To tak, jakbym miał teraz całkowicie oślepnąć. Na zawsze na wolności. Już nigdy nie będę mógł dokonywać wyborów. Jestem niewolnikiem wszelkich przywar. Przyjmowanie wszystkich złych rad. Brud przykleja się do moich butów. Muszę się uwolnić.
Dlaczego Ari nie odbiera telefonu? Czy ona śpi?
Pozwól mi za nią pobiec.
Nie. To jej wina, że nie chce zobaczyć naszych super kostiumów. Czy jesteś pewien, że to są właśnie te stroje, których potrzebujemy?
Tak, są one naprawdę bardzo, ale to bardzo niewygodne.
No dobrze, rozgość się wygodnie. Zbliża się pokaz i mamy pierwsze ekscytujące spojrzenie na to, co nas czeka. I podoba mi się to w nowy sposób. Pospiesz się, zabierz się do pracy. Ubrania Jamie'ego się zmieniają. Wow, jestem Winx.
Nie, to nie to.
A potem dalej. Nie umiem pływać. Jak sobie życzysz? Moja odpowiedź brzmi nie. No cóż, ja to naprawdę wiem. Bojownicy o sprawiedliwość są gotowi. Okradnę ten dom i wtedy na pewno będę bardzo, bardzo bogaty. Spiesz się, póki jeszcze nie ma policji w pobliżu. Kim jesteś? Jesteśmy waszą karą.
Wiem, co z tym naprawdę zrobić teraz.
Moje własne ręce. O!
Złodziej zostaje teraz złapany przez twoich ulubionych superbohaterów.
Trójca Sprawiedliwości. Widzisz, jak popularni jesteśmy?
Według moich dokładnych obliczeń za około miesiąc będziemy najpopularniejszymi na całym YouTubie.
Wow!
Wow! Będę naprawdę wielką gwiazdą.
Wszystkie dziewczyny będą moje.
Ale żeby przyspieszyć te wskaźniki, musimy pokonać głównego przeciwnika.
Szkoda, że pokonaliśmy już wszystkich. To po prostu koszmar. Spokojnie, Achri. Ach!
Ach, well?
Alarm! Ktoś zaatakował miasto. Zespół? Zespół.
Świetny zespół. Oto i on, ten straszny, okropny potwór.
Ty, ja zniszczę cię całkowicie teraz na zawsze.
Spróbuj tego, proszę.
Posłuchaj tego uważnie.
No, czekaj, potworze. Teraz nie będziesz mógł wziąć oddechu. O!
Czy wszystko w porządku? Teraz. Zaraz skopię ci tyłek. To nie jest właśnie to. Dzień dobry, bardzo świecie. To są chłopaki.
Nikt mnie nie jest w stanie w ogóle pokonać.
A to jest potwór z mojego snu. Wiem, jak cię pokonać. Czyli jak zasypiasz, wszystko, co ci się śni, pojawia się w rzeczywistości? Wygląda na to.
A jak właściwie pokonałeś potwora?
No właściwie to ja tak sobie myślę. Zasypiaj, zasypiaj, zasypiaj. Hej, mój potworze. Spaliłem go całkowicie.